Ok, pokażę Wam, jak przygotowuję mieszankę do nęcenia. Tutaj mam wszystko, co mam dzisiaj ze sobą. Niestety jakość robaków trochę drugorzędna, powiem szczerze, bo te robaki już były raz zamrożone. Mówię o pince i białym. Biały trochę lepiej się trzyma. No ale niestety, powiem szczerze, może być teraz problem z robakami, więc to <laughs> nawet takie wydaje mi się, że będą ok. Tak samo kastery, tutaj je pomoczyłem w wodzie, to są już kastery raz zamrożone. Ale myślę, że powinno być ok. Konopia, tu jest Jokers też zamrożony, on był rozproszony. On akurat jest fajny, on był zamrożony pierwszy raz i jeszcze mam ochotkę haczykową, ale to może później. Zakładamy rękawiczkę i przygotujemy sobie miks do nęcenia. Tu mam w wiaderku glinę i tym razem jest to miks trzech glin, tak naprawdę ziemi, gliny argile i gliny double lem. A tutaj Champion Feed Wonder Black. Przetarłem sobie przez sitko, użyjemy matrioszek, przygotujemy sobie najpierw miks do nęcenia. Miks do nęcenia to będzie tak, na pewno litr gliny i drugi litr gliny. Glina jest po części wyjęta z zamrażarki, zanęta też. A zanęty damy, nie wiem, pół litra. Ostatnio się glina lepiej sprawdziła, pół litra zanęty. Do gliny dodałem trochę barwnika, tutaj jeszcze jest trochę kolendry, a już mi się skończyła. No i co? Chcę generalnie dzisiaj te robaki zużyć, już trzeci raz ich nie będę mroził. Więc tak, do tego wejdzie, tutaj mam kaster. Ja tego nie zużyję od razu, najpierw wrzucę jakieś 6 szklanek, no tyle sobie zostawię do, powiedzmy, do łowienia albo do późniejszego donęcania joka, no to tu jest jakieś no pół litra, ale tu jest dużo rozpraszacza. No może nie pół litra, 0,4 litra, no to połowę tego damy. Ok, no może jeszcze trochę. I co? Pinki na pewno. Garść. Zakładam rękawiczki, żeby chociaż trochę mieć te palce jeszcze czyste. Garść białych. Trochę jeszcze. I zobaczymy, zamieszamy, jak to będzie wyglądało.
No, myślę, że pełno w środku robaków. Już więcej nie będę dawał, żeby tutaj okoń i jazgar się nie, że tak powiem, przypieprzył. No i na początek z 6 szklanek. Tutaj jest ile było? 2 litry gliny, pół litra zanęty. Ponad 2,5 litra. Myślę, że spoko, jok jest widoczny, nie będę dawał grubej ochotki, bo ją mam świeżą, więc wolę sobie ją zostawić, bo może być teraz problem, żeby ją zakupić w sklepach. Więc ją tylko na haczyk. Dobra, przygotowane, idę gruntować, wymierzyć odległość i łowić. Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie podczas tej kwarantanny. Jestem znów nad kanałem, tym co ostatnio. Bardzo dziękuję Wam z góry za bardzo pozytywny odzew pierwszego filmu z kanału. Wtedy jak oglądacie ten film, to już na pewno jest drugi, bo w międzyczasie byłem jeszcze raz. Bardzo Wam dziękuję. Z tego co widziałem przez weekend wpadło, wstawiłem go w piątek i niedziela wieczór, prawie 10 tysięcy wyświetleń. Bardzo fajnie, dziękuję. I co, znajdujemy się znowu nad tym samym kanałem, ale znowu na innym stanowisku. Mamy dzisiaj poniedziałek. Jak wyjeżdżałem z domu, jeszcze było -1, powiem szczerze. Jak tu dojechałem, było już 1 stopień. Teraz nie wiem, nie sprawdzałem, ale już jest cieplej. Przede wszystkim też dlatego, że zacząłem się rozkładać, więc rozłożyłem się, dorobiłem zanętę. Ale to widzieliście na początku, to jak ostatnio. Bardzo podobne wszystko mam. Tylko tak jak wtedy powiedziałem, trochę nieświeże te robaki, ale mam nadzieję, że będzie ok. Najważniejsze, że mam ochotkę świeżutką, chodzącą, już sobie ją wyjąłem na ręcznik. Zakładam szypon. Milo P120 coś tam. Zaraz wam powiem. Milo P132. Rozmiar 20 z żyłką 008. Oczywiście, no pokażę wam zestaw, bo go dopiero co odmierzyłem na kijkach, skrętka na żyłce 0,20, koszyczek SK najmniejszy, 15, na razie zobaczymy, chcę takim. Dwa stopery, które oddalają skrętkę. To są najlepsze koszyki jak na razie, które mam i fajna cena ich jest. Zestaw z plecionką 006. Piker Garbolino 2,7 metra, ale jestem na etapie kupna jakiejś trójki. Trochę za krótki jest dla mnie ten kijek tutaj. Myślę, że trójka by była idealna. Pętelka w pętelkę.
Posiedzę dzisiaj do około godziny 12, no nie, no może później, no może 14, bo przyjechałem 2 godziny później, więc no to zobaczymy. No generalnie zobaczymy, jak ryba będzie brała, wiadomo, nie mam jakiegoś tam określonego limitu. Zanęciłem sobie 5 szklankami, tą mieszanką, którą widzieliście. 21, tak, 21 metrów od brzegu. No, to najpierw pójdzie pinka, konopia z gliną, czystą gliną. Nie ma tutaj zanęty, zobaczymy. Ostatnio glina się znacznie lepiej sprawdzała. Ok. I zarzucamy. Nareszcie mam dobrą półkę, wam powiem. No zdecydowanie plecionka to nie dłużej. Odpalamy stoper, 5 minut. I łowimy. Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Jakiś lin karp byłoby naprawdę super. Może leszcz, duży płoć. Zobaczymy. Jak będzie, no to wiadomo. Nie przewidzisz. <laughs> No, będzie fajnie chyba. Jest coś się od razu zobaczymy. Piękne przygięcie. Muszę się nauczyć lżej zacinać. Tam jedna osoba zwróciła mi w pierwszym filmie w komentarzu uwagę. Racja, racja, rzeczywiście. No ale ten kijek jest strasznie miękki, ciężko w niego wciąć. To jest kijek typowo do metody, dlatego teraz chcę jakiś szybszy kijeczek. Co to jest? Jest coś... Nie wiem, na razie. Lechol. A już myślałem, że lin to się tak świeci na... O, ładny. Powiem szczerze. Dobra, jest. Piękny. No, zaczynamy pięknym leszczem, powiem szczerze. Już wam go pokazuję. Patrzcie. O. Taki siusiek. Zobaczcie, jak patrzcie, co się dzieje na żyłce. Długi przypon, chyba z 80 cm. No, patrzcie. Piękny. Wypuszczamy od razu, no. Super, super. No, od razu mi się podoba. Widzicie to tam? A, chyba widzicie, widzicie. Tu mam kamyczki, więc go trochę dalej wypuścimy. No, fajnie, fajnie.
Jest. <laughs> Jeśli powiem szczerze, że jak już się przytnie na tym kijku, to ryba prawie nie ma prawa spać. Zobaczcie, jaki to jest parabolik. To jest coś fajnego. Myślę, że podobnej wielkości. Bałem się trochę, że te ryby będą przejedzone, bo w weekend miały być zawody. Nie wiem, czy oczywiście nie były odwołane ze względu na koronawirusa. Co tym razem? Chyba też. Też. Też leszcz. Oh. No, takiej podobnej wielkości to już są takie, myślę, bardzo przyjemne rybki. No nie, no mniejszy, nie ma... Oj, oj, oj. Powiem szczerze, że pierwszy raz zaczęło przeszkadzać mi oparcie w kuzo przy takim szybkościowym łowieniu i wciąganiu wędki i podbieraka. No fajny lechol, powiem szczerze, że takimi to by można było zrobić jakiś fajny wynik. O, zobaczcie. Tego tu już trzeba użyć wyczepiacza. Ja powiem szczerze, kupiłem ostatnio wyczepiacze Prestona. Jakie to jest gówno, to nie zdajecie sobie sprawy. No, jest, poszedł. Pięknie. A no dobra, położymy tutaj. Leszczyk wpada do wody. I lecimy dalej, oczywiście. No, dzień zaczyna się pięknie. Jakiś fajniejszy branko. Tam złowiłem płotkę, jakieś leszczyki. Coś tam się dzieje generalnie. A co to, płoć czy co? Nie, lechol. Cyk. Jesteś mój.
Ach, ciężko mi tutaj wędkę, powiem szczerze, odłożyć przez ten statyw. Och. Ale zimna ryba. Uff. Ja mówię, mróz był dzisiaj. Jak szedłem na stanowisko, to jeszcze lód leżał. Ładnie się wypiął. Dobra, połóżmy na razie tak. Leci. Ach, poszedł. Jest coś chyba fajniejszego, albo idzie to z jakimś zaczepem. O, teraz tak jakby troszkę puściło. Co to jest? Coś żółtego ewidentnie. Aha. Kurczę, tak, kurczę, fajnie walczy. Już myślałem, że jakiś lin, coś, a tu niestety. Znaczy, no, fajny leszczyk, nie powiem. Bardzo fajna zabawa z nim była. Przyklejony do dna, skubany jak... O, zobaczcie. Ale generalnie dzisiaj gorszy dzień, ciężko brania. Nie wiem, czy to przez pogodę, czy przez temperaturę, czy przez to, że wczoraj były jakieś zawody, bo prawdopodobnie się odbyły. O, udało się. Taki lechol. Idzie do wody. Zimny jak... Uff, aż ręka drętwieje. Poszedł. Zaraz pójdzie, to znaczy. No, płyń kolego, płyń. Jest i coś. Generalnie dzisiaj bardzo ciężko z braniami. Złowiłem sporo płoci, ale małej, więc nie pokazywałem wam tego. No, tutaj rybka nie jest jakaś duża, ale postanowiłem, że wam pokażę, żeby coś w tym filmie było. Generalnie jest bardzo nieprzyjemny wiatr. Gdyby nie on, to byłoby naprawdę przyjemnie. Bo raz jest ciepło, raz zimno. O, chyba leszczyk. Teraz zanęciłem znowu resztą. No tam nie wiem ile wyszło, z 5 tych koszyków szklanek. O, zobaczcie. Oj, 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 ale mam daleko podbierak, mi odfrunął.
No. Muszę jakoś inaczej wymyśleć sprawę z podbierakiem, bo tu mi przeszkadza bardzo. No dobra, przynajmniej coś poholowałem większego. Mówię, sporo płoci złowiłem, ale nie chcę wam pokazywać tego holu, bo później film trwa 40 minut i są hole małych rybek. A ten już taki porządny, z pół kilo ma na pewno. Muszę kiedyś zmierzyć tak z ciekawości, ale to jak będzie cieplej, bo teraz mi się nie chce już odkręcać ani tych rzeczy. No i zacząłem z powrotem pakować zanętę. Dzisiaj chyba się sprawdza lepiej zanęta. Ale jeszcze nie mogę jednoznacznie stwierdzić. Okej, to koniec na dzisiaj. No generalnie z tych trzech wypadów wydaje mi się najgorszy wynik. A nawet nie wydaje mi się, ale na pewno tak jest. Generalnie fajne te leszcze wpadały, nie łowiłem dzisiaj prawie żadnej drobnicy. Były tam jakieś płotki, nie pokazywałem wam, no bo chyba nie było sensu. Tylko te fajniejsze leszcze. Szkoda, że lin karp żaden nie wpadł. Może złe miejsce, może pogoda, mówię, w nocy był mróz, może już za późno przyjechałem, bo byłem tutaj generalnie, no około 8, więc zanim zacząłem łowić. Wiadomo, zanęta, sprzęt i tak dalej. To tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko również wam się podobało. To tyle, trzymajcie się i zostańcie w domu. Cześć!